Dzień dobry. Witam wszystkie bliźnięta na moim kanale. Z tej strony Kamila, Inner Vision Tarot. Bardzo miło mi Was gościć ponownie. Dziękuję za to, że tak licznie pojawiacie się na moim kanale. Dziękuję za wszystkie subskrypcje i komentarze i bardzo mnie to cieszy i za to, co się dzieje się na zakładce społeczność także. Fajnie, że jest Was coraz więcej i że mamy taki dobry kontakt. Przynajmniej ja to tak odbieram. To jest rozkład na grudzień 2019 roku dla Was. Jak zawsze powtarzam, albo nie zawsze, ale powiem. Rozkład ogólny. Będę opowiadała o energii, która będzie towarzyszyć. Z tej energii mogą zmaterializować się wydarzenia w życiu, ale nie muszą. Wiele zależy od tego, jakie kroki podejmiecie. Poczytania prywatne. Zapraszam, piszcie na maila. Już od grudnia przyjmuję nowe zamówienia. Jeżeli chcecie zobaczyć zapowiedź roku 2020, to jest już na kanale taki film, gdzie wyciągam karty dla każdego znaku. Jest to taka zajawka tego roku. A niedługo na kanale pojawią się też czytania takie bardziej pogłębione dla wszystkich znaków zodiaku, więc subskrybujcie, żeby dostać powiadomienie. Możecie sobie ten dzwoneczek nacisnąć, jeżeli nie chcecie przegapić tego filmu na kolejny rok. A teraz patrzymy, co dla bliźniąt w grudniu. Grudzień 2019 dla Was. Arcykapłanka. Działanie w ukryciu, działanie potajemnie, tajemna wiedza. Arcykapłanka to jest pewne odsłonięcie, tutaj bardzo dosłowne <laughs> jest to odsłonięcie prawdy, która do tej pory mogła być ukryta, mogła być nieuświadomiona, z którą nie chcieliście wychodzić do świata. Teraz jest obnażenie, przyznanie się, ja mam wrażenie też trochę do pragnień, które może były tłumione do tej pory w waszym życiu. I myślę, że to może być wyzywające, tak przyznać się przed sobą, przed innymi do tego. Może objąć ukrywaną część własnej osobowości, pokazać ją światu, gdzie na przykład cicha myszka stoi w świetle reflektorów i przyznaje się do tego, że tak, zawsze chciałam mówić do tłumu i tak dalej, i tak dalej. No jest to bardzo silna manifestacja kobiecości, bardzo mądrej kobiecości.
I oczywiście intuicja. Więc miesiąc bardzo tajemniczy, bardzo zmysłowy, pełen wiedzy, informacji. Ciekawy. Wy w tym miesiącu. Dziewiątka denarów. No ja mam wrażenie, że tutaj jest chęć wykorzystania swojego potencjału u bliźniąt. Może właśnie nie przyznawaliście się do tego, że taki potencjał macie. Może zawsze myśleliście, że nie potraficie śpiewać, a tak naprawdę pięknie śpiewacie. Myśleliście, że nie chcecie poważnego związku, a teraz przyznajecie się, że chce poważnego związku. Tu jest gdzieś wyjście do świata, obnażenie swojej prawdziwej natury, swoich zdolności, swoich talentów, przyznanie się do tego, co było ukryte, co było wypierane na przykład ze strachu, gdzie ktoś mógł mówić, że nie chce mieć dzieci, bo tylko bał się tak naprawdę niesprostania tego. Oczywiście nie w każdym przypadku tak jest. No i teraz sobie uświadamia, że tak naprawdę chce, tylko się boi. I tak dalej, i tak dalej. No ale to też pokazuje dużą zasobność finansową w tym miesiącu. Raczej radzicie sobie bardzo dobrze. To wskazuje także na niezależność. Ta karta też raczej mówi o... nasuwa na myśl kobietę. To jest jakaś niezależność. Tak jak arcykapłanka czasami jest mówi się, że to jest jakaś kobieta w ukryciu, na przykład kochanka i tak dalej. Królowa denarów, nie królowa, tylko dziewiątka denarów też mówi o kobiecie, która jest w jakimś miejscu i jest mocno skupiona na sobie. Wkłada w coś w pracę, jest zadowolona z tego, co do tej pory osiągnęła, pokazuje światu. To może być także pokazanie światu czegoś, co długo było przygotowywane. Wyjście do świata z tym. Z własną firmą może, usługą. Co jest w waszej głowie? Kolejna dziewiątka. Dziewiątka kielichów. W waszej głowie spełnienie, w waszej głowie chęć zabawy i dalej tej jakiejś niezależności, bycia zadowolonym z siebie. I wy dążycie do tego, byście byli zadowoleni z siebie i zadowolone z tego, co zostało przez was wypracowane do tej pory. Też mam wrażenie, dajecie sobie prawo do przeżywania przyjemności w życiu.
A jeżeli nie do przeżywania przyjemności rozumianej jako, nie wiem, na przykład jeżdżenie na wakacje i same jakby takie rzeczy przyjemne, tylko to, co już na samym początku powiedziałam, czyli nie odbieranie sobie na przykład tego ojcostwa tylko z powodu strachu. Jakby przełamanie się, odważenie się. Bardzo ciekawe. Co jest w podstawie? 5 kielichów. Mam wrażenie, że nie chcecie dłużej marnować czasu. Że do tej pory skupialiście swoją uwagę na tym, co aż tak bardzo tej waszej uwagi nie potrzebowało. Może na przeszłości rozpamiętywaliście coś, że coś się kończy, że coś się skończyło. Tęskniliście. I w grudniu możecie sobie uświadamiać, że to było marnowanie czasu. Że trzeba wykorzystać to, co tu i teraz. Wykorzystać te talenty, które mam. Skupić się na sobie. Nie myśleć o tym, co było kiedyś. Nie myśleć o stracie. Bo tu jest pełnia, tu jest ta dziewiątka. Dwa razy się powtarza. Więc mam wrażenie, że troski zostają gdzieś za wami, a wy chcecie przeżywać to życie na 100%. I siebie w tym życiu. Co odchodzi do przeszłości? Dla niektórych jakaś kobieta odchodzi do przeszłości z trygonu ognistego. To może być lew, strzelec albo baran. Ale mam wrażenie, że ten symbolicznie, ta maska, która zostaje zdjęta, jest odsłonięta, prawdziwa twarz. Coś pokazało swoją prawdziwą twarz, mogło rozczarować, mogło skonfrontować was z jakimiś tematami. I ten moment zobaczenia tego, jak jest naprawdę, czym to naprawdę było, czym to jest, że jakby odchodzi do przeszłości i wy teraz skupiacie się bardzo na tym, co wy możecie zrobić. Bo mówię tak ogólnie, ale mam na myśli na przykład relację, która się rozpadła. I teraz z perspektywy czasu widzicie, że nie ma co aż tak płakać za tym. Skupiam się na sobie.
Tak samo praca. Nie ma co tak żałować tego odejścia, tego zwolnienia. Są lepsze dla mnie miejsca. W tym miesiącu, mam wrażenie, będziecie bardzo skupieni na tym, żeby podnosić komfort swojego życia. Zajmować się tymi tematami, które były gdzieś tam tak po macoszemu traktowane. Czy to na przykład mieszkanie, wygodne łóżko, satysfakcjonująca praca, dobre buty i tak dalej. Jakby to wszystko, co było takie bagatelizowane, wy chcecie podnosić poziom tego komfortu. Tak samo jak właśnie niezauważane, niedoceniane były jakieś aspekty waszej osobowości, umiejętności, talenty. Teraz one wychodzą na światło dzienne. Co jest największym wyzwaniem? 8 kielichów. Odejść od starego sposobu myślenia. Mimo wszystko coś ciągnie. Coś ciągnie do tej przeszłości i może być takie rozpamiętywanie. Na przykład, że zmarnowałem 10 lat życia. Albo teraz to już za późno, żeby zacząć śpiewać i tak dalej. No wiecie, to jest myślenie bardzo krzywdzące, bardzo ograniczające, bardzo bolesne także w doświadczeniu. Bo to jest taka klatka dla duszy. Jeżeli my będziemy skupiać się na tym, na co już nie mamy wpływu, no to jest tortura. To jest tortura naprawdę dla świadomości, dla umysłu. Bo wpędzamy siebie w sytuację ogromnej bezsilności. Ja wiem, że czasami ciężko jest nie myśleć, nie rozpamiętywać, to wraca jak bumerang, nie wiadomo, co z tym zrobić. A jednak te wszystkie związki, w których było odchodzę i wracam, odchodzę i wracam po raz 50., 60. One są tutaj dużym wyzwaniem i karty wskazują, żeby postawić na siebie. No dla niektórych też jakby świadomość, dowiedzenie się o tym, że partner lub partnerka robiła coś albo robił za plecami, może miał kogoś innego, a może oszukiwał, może partner biznesowy podjął decyzję, nie pytając nas o zdanie, może jakaś bliska osoba właśnie nie pytała nas o zdanie, gdzieś zabrała nam tą moc decydowania.
Sytuacja, gdzie była dwójka osób, bo jednak ta arcykapłanka to dwójka. Sytuacja, gdzie była dwójka osób i tylko jedna podejmowała decyzję, druga została pominięta, postawiona przed faktem dokonanym i to może być i zdrada, i <laughs> nie wiem, kupno samochodu, czy jakkolwiek. Tutaj mogą być pewne trudność na przykład w odejściu od toksycznego związku, toksycznego partnera, relacji toksycznej. Więc jaka jest odpowiedź na to? <laughs> Królowa denarów, czyli bardzo racjonalne podejście, obliczenie tego, czy lepiej zostać, czy lepiej odejść. No i też kierowanie się bardzo takim pragmatycznym podejściem, nie emocjami, nie rozpamiętywanie tego, co było, nie śnienie na jawie, takie nie marzenie, jak to by mogło być, tylko konkretnie, jak jest, co teraz mogę zrobić. Zwrócenie się ku temu aspektowi materialnemu, jakiegoś takiego ocenienia, jak coś prosperuje. Królowa denarów to jest bardzo odpowiedzialna postać. I to by było też wskazanie wzięcie odpowiedzialności za siebie w tej sytuacji, jaka by ona nie była. Czy to właśnie jest, nie wiem, zawalczenie o wyższą pensję, czy odejście od żony. Chodzi tutaj o zawalczenie o siebie, zwrócenie uwagi na to, co dla mnie teraz będzie najlepsze. Co jest największą siłą waszą? Król denarów, super. Czyli partnera już mamy dla królowej denarów. Już sporo osób tutaj się pojawia. No i to także jest ten bardzo taki męski, silny wymiar. Silny wymiar tego pragmatyzmu, tej odpowiedzialności. Mądre inwestowanie, mądre kierowanie pieniędzmi. No jesteście bardzo zasobni, więc zajmijcie się też jakby pieniędzmi, tym, co możecie spieniężyć. Może macie jakieś, nie wiem, przedmioty, które warto jest teraz sprzedać, może macie pieniądze, które teraz warto gdzieś ulokować. Widzę, że to jest bardzo dobry czas na to, żeby nawiązywać dobre stosunki, dobre jakieś kontrakty, dobrze inwestować pieniądze, wydawać te pieniądze na rzeczy solidne, które też będą ułatwiały Wam w jakiś sposób życie.
No i w co to wkładać? No, as denarów, czyli jak najbardziej nowe jakby przedsięwzięcia, inwestycje, szanse, danie szansy sobie, danie szansy jakiemuś projektowi, jakiemuś pomysłowi, waszemu talentowi. Spróbowanie, odważenie się, odważcie się, bo macie wiele do zaoferowania. Czy to by była oferta miłości do kogoś, czy to byłby właśnie odkrycie tego, że o, zawsze chciałam śpiewać. Warto jest odkryć to, warto jest pokazać, co macie do zaoferowania, co macie tutaj w zanadrzu, co czujecie. Naprawdę warto. Co nowego do życia przychodzi? Dziesiątka kielichów, no kurczę, no. Wielkie szczęście. Wielkie szczęście, kontakty rodzinne, właśnie no, święta będą, więc tutaj myślę dużo prezentów jest, dużo prezentów, dużo takiego, dużo jakiejś takiej otwartości, ale też oferowanie siebie jako taki prezent trochę, w sensie tej swojej serdeczności, uwagi komuś, przyciąganie uwagi do siebie, spędzanie czasu z innymi ludźmi, spędzanie czasu z przyjaciółmi, tworzenie czegoś ogromnego, bo dziesiątka kielichów to widzimy, tutaj jest rodzina i nowy członek rodziny, tutaj będzie bardzo dużo kontaktów z innymi ludźmi. No jak patrzę na tą kartę, no to także może być u niektórych dziecko. I przy tej arcykapłance, przy tej samotnej kobiecie w dziewiątce denarów, no to mogą być nawet trudne sytuacje. Takie, gdzie na przykład właśnie matka jest samotna, gdzie ma zapaść decyzja o tym, czy odejść, gdzie było duże zmaganie się, staranie się o ciążę i już nastąpiła rezygnacja, a tu nagle, gdzie właśnie, tak jak na samym początku mówiłam, nie było to w planie w ogóle przewidziane. To ta dziesiątka kielichów mówiłaby o tym, że nie ma się czego bać. Warto jest dać temu wszystkiemu szansę, co do życia przychodzi, bo jest ogromne szczęście. Jest ten as denarów. Gdzieś w podstawie jest piątka kielichów. Trochę smutek. Trochę taki żal, że właśnie plan był inny, miało to się inaczej potoczyć. Teraz trzeba odejść od tej dawnej wizji. Wejść w zupełnie nową bajkę. Jak to zrobić? I jak się w tym wszystkim czuć dobrze? Ja myślę, że przyjdzie Wam to z łatwością, o ile tylko zdecydujecie się na ten krok. Odejście od przeszłości i wykorzystania tej szansy, która jest teraz.
Co jest nieuniknione? Nieunikniona jest trójka buław, jakieś tutaj wiadomości będą. Będziecie dowiadywać się, widzieć jakieś efekty. Trójka buław mówi o nastawieniu bardzo mocno. Czyli masz w życiu to, ku czemu się zwracasz. Ta sytuacja jest taka, jaką ją widzisz. I tak to jest bardzo ważna rzecz, że tyle mamy szczęścia, ile go widzimy na świecie. Tyle mamy nieszczęścia, ile go na świecie widzimy. I niektórzy by mogli się bać, że no dobrze, jeżeli ja zacznę tylko skupiać się na tych pozytywnych stronach, to przecież mogę wpaść w jakieś niebezpieczeństwo, bo odciąć się od wszystkich problemów, nie myśleć o nich, zostawić, że to jakoś się podzieje samo. Jest taki lęk. Ja to widzę tutaj na przykładzie oglądania wiadomości. Ja nie oglądam wiadomości, ja nie wiem, co się dzieje na świecie. I wiecie, co to zmienia w moim życiu? Nic. <laughs> Żyję tak, dokładnie tak samo, jak żyłam wcześniej. Moje życie wygląda identycznie. Tak samo rano wstaję, tak samo wieczorem się kładę, pracuję, spotykam się z ludźmi. Tylko mniej się denerwuję. I czasami, kiedy ktoś mnie o to zapyta, czy ostatnio, czy słyszałam expose premiera, i ja mówię, że nie, to ktoś patrzy na mnie i myśli, że jestem dziwna i głupia, no bo jak to ja mogę tego nie wiedzieć? I to przecież muszę to wszystko wiedzieć. I tak naprawdę się zastanawiam, a co ja mogę z tym zrobić? Czy faktycznie to, że ja wiem o tym, co powiedział premier lub nie wiem, ma jakiekolwiek znaczenie? Czy ja mogę na to wpłynąć? Tak racjonalnie myśląc. Nie bardzo i nawet nie chcę. Więc niektóre tematy warto je zostawić ze sobą. Trochę tak nawiązuję właśnie do tej piątki kielichów, do tej ósemki kielichów, kiedy często mamy takie sytuacje w życiu, że nie wyobrażamy sobie tego. Jak to będzie, jeżeli ja odejdę, przestanę to robić, jeżeli tego w moim życiu nie będzie, no to jak ja sobie z tym wszystkim poradzę? A później się okazuje, że serce miało pękać, świat miał się kończyć, a wszystko jest dobrze.
Więc trochę tak czuję tą kartę. Spojrzeć w przyszłość, że to jest nieuniknione, że trzeba będzie jakby ustosunkować się do tego, co do życia przychodzi i zdecydować, co ja z tym asem denarów zrobię. Z tym całym zapleczem, które mam. Co Was może zaskoczyć w takim bardziej pozytywnym aspekcie? 5 buław. Właśnie bardzo dużo kontaktów międzyludzkich, dużo dyskusji i też taka zmienność wydarzeń, zmienność Waszego stosunku do danej sprawy. Bardzo szybki miesiąc, bardzo dużo będzie się działo. Choć te karty tutaj w centrum, one są takie bardzo bierne i statyczne, to mam wrażenie, że będzie działo się sporo, że Wy będziecie patrzeć na jakąś sytuację z wielu różnych punktów. Przez ten cały miesiąc Wasz stosunek będzie się zmieniał do tego wszystkiego. Nie sądzę, żeby konflikty miały w pozytywnym sensie Was zaskakiwać, ale dla niektórych może będzie tak, że naprawdę zaskoczy Was jakiś konflikt z kimś, ale to jest takie delikatne spięcie raczej. Czuję to raczej tak, że będziecie mieli poparcie, wsparcie i pomoc od osoby, od której byście się tego nie spodziewali. I rada Słońce. No i właśnie tutaj ta karta zachęca do aktywności, do oświetlenia także, żeby wyciągnąć na to światło dzienne pewne tematy, pewne sprawy. Żeby z optymizmem przywitać to, co do życia przychodzi. Żeby być aktywnym, żeby działać. Żeby zastanowić się, co zrobić z tym asem denarów, bo coś trzeba zrobić. I żeby uwierzyć w siebie. To jest pełna pewności siebie, otwartości karta. Co mamy w tle? Mamy najpiękniejszą kartę czwórki kielichów na świecie. <laughs> Pazia kielichów i wisielca. No, przychodzi coś nowego do życia. No i co z tym zrobić? Co z tym zrobić? Przyjąć to? Nie przyjąć? Jak się zachować? Wejść w nowy etap życia? Zaryzykować? Czy nie? Kiedy to wywraca świat do góry nogami. Kiedy to kompletnie zmienia perspektywę. Jak się do tego wszystkiego ustosunkować? Piękne czytanie, bliźnięta. Życzę Wam wspaniałego grudnia i do usłyszenia w następnych czytaniach i w czytaniach prywatnych. Mail do mnie zawsze macie w opisie filmu, tak samo jak nazwy talii. Pa, pa!